Witam w kolejnym shotgunie. W dniu dzisiejszym chciałbym powiedzieć na temat przyczyn zacinania się pistoletu w rękach osoby, która zaczęła odwiedzać strzelnicę i nie ma jeszcze dużej wprawy. Pomogą mi w tym dwa pistolety 9 mm XDM 4,5 oraz Beretta 92 FS. Oraz amunicja, to jest taka atrapa amunicji, to nie jest amunicja prawdziwa. Na początek zastanówmy się, w jaki sposób pistolet w ogóle działa, no bo jeżeli to będziemy wiedzieć, to wszystkie te problemy nasze będą już wyjaśnione. Mianowicie po wprowadzeniu naboju do komory, gazy prochowe powodują z jednej strony oczywiście wyrzucenie pocisku, a z drugiej strony cofnięcie się zamka do końca oraz jego powrót. Ten szybki powrót powoduje wyłuskanie następnie kolejnego naboju z magazynka i wprowadzenie go do komory nabojowej. Nabój jest tak skonstruowany, iż jego zawartość, naważka prochowa pozwala na maksymalne cofnięcie się zamka oraz nie ma tu żadnych mechanizmów, które opóźniają ten powrót. W związku z tym wprowadzenie naboju do komory nabojowej, czyli przygotowanie do pierwszego strzału, musi się odbyć dokładnie tak samo jak każdy następny strzał. I jeżeli nie do końca odprowadzimy zamek, do połowy tylko, nie do końca, to może być coś takiego, że ten nabój nie będzie prawidłowo wyciągnięty z magazynka i po prostu się tutaj zaklinuje. A druga przyczyna to jest odprowadzanie zamka. Wyjątkowo często się to dzieje. Odciągnięcie i powolne wprowadzanie naboju do komory nabojowej, czasem nawet pod kontrolą wzroku to się dzieje. Nie, nie bójmy się puścić, tak działa broń. Trzecia rzecz, o której należy absolutnie pamiętać, to to, że broń w fabrykach testuje się w imadle, to znaczy jest zakleszczona i sam zamek działa. Oczywiście jest to nie do uzyskania w przypadku ręki, ta ręka zawsze będzie nieco pracowała, natomiast w momencie, kiedy w ogóle nie trzymamy broni, odrzut powoduje cofnięcie się ręki, a powinien spowodować cofnięcie się zamka. Jeżeli tutaj nie ma odpowiedniego oporu, to zamek się nie cofnie. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. I zamek cofa się w sposób nieprawidłowy. Broń się zacina. Musi być opór w tym miejscu, żeby zamek mógł po prostu cofnąć się. Dziękuję. To już wszystko w dzisiejszym shotgunie. Życzę miłego dnia.